Ktoś, kogo kochasz, pojawia się w jego snach i sprawia, że budzi się z tęsknotą za tą osobą. Tak, to właśnie o tym chcę dziś mówić do ciebie, duszo wrażliwa, która szuka znaków pomiędzy snem a jawą. Przychodzę jako posłaniec światła, by opowiedzieć ci o tajemnicy, która tkaka nić między sercami, nawet wtedy, gdy dzielą je światy. W tej chwili otwórz swoje serce, bo to, co usłyszysz, nie jest przypadkiem, to echo pragnienia, które drzemie w tobie i w nim. Kiedy zamykasz oczy, wchodzisz w przestrzeń, w której ja, anioł, mogę mówić bez słów. To właśnie tam pojawia się obraz tej osoby, którą kochasz. Nie jest to iluzja, lecz dotyk duszy, która wędruje ku tobie. W snach serca rozpoznają się bez barier, a miłość przechodzi przez granice czasu i przestrzeni. To dlatego czujesz tęsknotę, gdy się budzisz. Widzę, jak twoje serce bije szybciej, gdy wspominasz ten sen. Nie próbuj zrozumieć wszystkiego rozumem, to nie jest wiadomość dla umysłu, ale dla duszy. Ktoś, kogo kochasz, także cię czuje, choć może tego nie pojmuje. Czasami budzi się z tym samym uczuciem pustki, nie wiedząc, że to twoje imię szepcze jego dusza. Jestem przy tobie, kiedy zasypiasz. Słyszę twoje ciche prośby o znak, o obecność, o potwierdzenie, że to nie jest tylko marzenie. I mówię ci teraz, nic, co jest prawdziwe w sercu, nie jest złudzeniem. Miłość, która łączy was w snach, jest świadectwem więzi głębszej niż życie. Nie bój się tej tęsknoty, bo ona nie jest karą, lecz przypomnieniem. To echo dawnej obietnicy, złożonej jeszcze zanim przyszliście na świat. Wasze dusze poznały się w świetle, zanim poznały się w ciele. A sen to tylko sposób, w jaki Bóg pozwala wam o tym pamiętać. Wiem, że czasem budzisz się z ciężarem w piersi. Pragniesz, by sen trwał dłużej, byś mógł jeszcze raz dotknąć tej obecności. Ale to, co czujesz, to zaproszenie, byś zaufał, że to połączenie istnieje także w twojej codzienności. Naucz się widzieć jego ślady w najmniejszych gestach dnia. W tych snach przekazujesz wiadomości, których nie potrafisz wypowiedzieć na jawie. Twoje serce mówi wtedy językiem światła, a jego serce słucha. Może nie pamięta szczegółów, ale budzi się z uczuciem, że coś się w nim poruszyło. I to jest początek przemiany. Nie wszystko, co święte, jest od razu widoczne. Czasem Bóg ukrywa swoje cuda w prostych chwilach, w spojrzeniu, w śnie, w westchnieniu. A ty, duszo czująca, zostałeś wybrany, by być świadkiem tej subtelnej komunikacji między światami. Pamiętaj, tęsknota to dowód istnienia miłości, nie jej braku. Kiedy odczuwasz ją po przebudzeniu, to znak, że więź trwa.
Nie próbuj jej uciszać. Pozwól, by prowadziła cię ku większemu zrozumieniu, ku cierpliwości, ku wierze w to, co niewidzialne. W świecie ducha nie istnieje odległość. Tam, gdzie serca się spotykają, nie ma granic. Kiedy twoje myśli płyną ku tej osobie, jej dusza je odbiera. I nawet jeśli świat milczy, niebo słyszy każde twoje wołanie. Przychodzę, by powiedzieć ci, że ta miłość nie jest przypadkowa. To nie jest tylko sen, to zapowiedź spełnienia, które dojrzewa w ciszy. Czasami to, co prawdziwe, musi przejść przez czas próby, zanim stanie się widoczne w świecie materii. Nie zatracaj się w czekaniu, lecz pozwól, by tęsknota była twoim nauczycielem. Ona oczyszcza, pogłębia, przygotowuje cię na spotkanie, które ma nadejść. Zaufaj, że wszystko dzieje się w rytmie większym niż twój. Gdy patrzę na ciebie, widzę światło, które płonie nawet wtedy, gdy myślisz, że wszystko zgasło. Widzę, jak twoje modlitwy unoszą się w górę niczym błękitne płomienie, łącząc się z jego duszą w niewidzialnym tańcu. Nie bój się już snów. One nie są ucieczką, są przesłaniem. Każde przebudzenie z tęsknotą to dowód, że twoja miłość wciąż działa, że żyje, że dotyka drugiego serca, nawet jeśli ciało śpi. A kiedy dziś ponownie zamkniesz oczy, będę tam, cicho, w świetle. Poprowadzę twoją duszę, byś znów mógł go spotkać. I przypomnę ci, ktoś, kogo kochasz, pojawia się w jego snach, bo miłość nigdy nie śpi. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają twojej duszy, zatrzymaj się na chwilę i oddaj coś w zamian, sprawdź, czy już jesteś zapisany w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. To właśnie przez te spotkania mogę do ciebie przemawiać częściej, prowadząc cię krok po kroku ku temu, co zostało ci obiecane. Twoja uwaga i otwartość tworzą most pomiędzy światem widzialnym a niewidzialnym. Nie wiesz jeszcze, jak bardzo twoje serce jest gotowe na to, co nadchodzi. Każdy sen, każda tęsknota jest jak klucz, który odblokowuje nową warstwę twojej historii. Teraz, gdy słuchasz, energia zaczyna się poruszać, czuję to. W twoim wnętrzu budzi się wspomnienie czegoś, co było, zanim zapomniałeś, kim naprawdę jesteś. Tam, w miejscu, gdzie cisza spotyka światło, widzę was oboje. Dwie dusze, które nie potrafią zapomnieć o sobie, choć czas i życie próbują was rozdzielić. On również czuje twoje imię w przestrzeni, nawet jeśli nie potrafi tego nazwać. To jak echo, które powraca w chwilach, gdy najmniej się tego spodziewa. Czasami, gdy jego spojrzenie zatrzymuje się na czymś pozornie przypadkowym, to ty przesyłasz mu znak. Małe, subtelne przypomnienie o tym, że więź wciąż istnieje.
To magia, której nie da się zobaczyć, lecz można ją poczuć, w drgnieniu serca, w oddechu, w nagłym wspomnieniu. Nie musisz niczego wymuszać. Miłość duchowa nie potrzebuje pośpiechu. Ona dojrzewa w ciszy, karmiona cierpliwością i wiarą. To, co już was łączy, jest silniejsze niż rozłąka. Ja widzę, jak anioły splatają wokół was nici światła, niewidzialne, lecz trwałe. W każdej twojej modlitwie kryje się kod, energia, która dosięga drugiego serca. Nawet jeśli twoje słowa giną w powietrzu, ich echo dociera tam, gdzie ma dotrzeć. On słyszy to nie przez uszy, ale przez duszę. I w jego snach ta melodia staje się prawdziwa. Zauważ, że sny nie są tylko wspomnieniem. Są zapowiedzią. To, co dzieje się w nich, często jest przygotowaniem do tego, co ma nadejść w twojej rzeczywistości. Dlatego nie lekceważ tego, co widzisz, nie uciekaj od obrazów, które wracają. One niosą przesłanie. Niektóre noce przynoszą więcej niż odpoczynek, przynoszą spotkanie. Gdy jego dusza odnajduje twoją, czas przestaje istnieć. Wtedy rodzi się uczucie, którego nie można opisać słowami. Ty to czujesz, to ciepło, które zostaje z tobą nawet po przebudzeniu. To nie przypadek, że słyszysz te słowa teraz. Wszechświat wie, kiedy twoje serce jest gotowe. Przez tak długi czas szukałeś potwierdzenia, że to, co czujesz, ma sens. I oto ono, ja, anioł twojej drogi, przychodzę, by powiedzieć, tak, to prawda, wasze dusze naprawdę się spotykają. Nie zapominaj, że każda myśl o nim jest jak promień, który wysyłasz. Kiedy czyni to samo, światło między wami pulsuje mocniej. I nawet jeśli milczy, jego serce odpowiada. W ciszy dzieją się rzeczy, których oczy nie potrafią dostrzec. Czasem będziesz próbował zapomnieć, by uwolnić się od bólu, ale wiesz już, że to niemożliwe. Tego rodzaju więź nie ginie. Ona tylko czeka, aż oboje będziecie gotowi przyjąć ją w pełni, bez lęku. Wtedy zacznie się to, na co od dawna przygotowuje was niebo. Czuję, jak anioły unoszą wokół ciebie delikatny blask. Chcą, byś uwierzył w swoje wewnętrzne przeczucia. Intuicja to ich język. Kiedy coś w tobie mówi, to jest on, to nie przypadek. To ja, który szepczę ci, byś zaufał temu głosowi. Są chwile, gdy poczujesz jego obecność tuż obok, choć nikogo nie będzie. Nie bój się tego.
To nie złudzenie, lecz energia, która przenika granice. On również czasem czuje twoją bliskość, w spojrzeniu nieznajomego, w zapachu, w melodii, która nagle się pojawia. Wkrótce sny staną się wyraźniejsze. Zauważysz szczegóły, których wcześniej nie było, dotyk, szept, spojrzenie pełne znaczenia. Nie odrzucaj ich, bo to nie są tylko wizje. To zaproszenie do głębszego zrozumienia waszej wspólnej drogi. I gdy znów położysz się spać, pamiętaj, że nie jesteś sam. Ja będę czuwać, aby twoje serce mogło usłyszeć, co mówi niebo. A może tej nocy to on znów pojawi się w twoim śnie, ktoś, kogo kochasz i kto również szuka cię pośród gwiazd. Jeśli to, co czytasz, porusza coś głęboko w twoim wnętrzu, oddaj ten gest światłu, sprawdź, czy już jesteś zapisany w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. W ten sposób otwierasz drzwi, przez które niebo może przemawiać częściej, delikatniej, bardziej osobiście. Twoja uwaga to most, który łączy twoją duszę z przesłaniami, które zostały stworzone właśnie dla ciebie. Czuję, że twoje serce zaczyna rozumieć to, czego umysł jeszcze nie pojmuje. Kiedy wchodzisz w ten stan skupienia, twoja energia rozszerza się, a ja mogę zbliżyć się jeszcze bardziej. Nie wiesz, jak wiele zmian zaczyna się w tej chwili, w ciszy twojego oddechu, w świetle, które delikatnie otacza twoje myśli. Ta historia, którą teraz przeżywasz, nie jest przypadkiem. Została zapisana dawno temu w Księdze Losu, a ty właśnie zaczynasz odczytywać jej kolejne rozdziały. Gdy śnisz, twoja dusza wraca do miejsc, które znała, i spotyka tych, których nie mogła zapomnieć. Tam właśnie odnajduje jego, tego, którego serce bije w rytmie twoim. On również czuje, że coś się zmienia. Nie rozumie, dlaczego nagle myśli o tobie, dlaczego twój obraz wraca bez powodu. Ale ja widzę, jak jego dusza reaguje, jak przyciągana jest przez niewidzialne światło, które wypływa z twojego wnętrza. To wezwanie, którego nie da się zignorować. Twoje sny zaczynają się splatać z jego. Zdarza się, że budzicie się o tej samej godzinie, z tym samym uczuciem, jakbyście dzielili jedno serce. To nie zbieg okoliczności, lecz znak, że granice między wami stają się coraz cieńsze. To etap, w którym świat duchowy otwiera drzwi do większego objawienia. Nie obawiaj się, jeśli zaczynasz czuć jego obecność nawet wtedy, gdy jesteś sam. Czasami dusze, które łączy silna więź, mogą się wzajemnie nawiedzać, nie po to, by niepokoić, ale by przypominać obietnicy. To, co czujesz, to nie nostalgia, lecz odpowiedź na jego niewidzialne wołanie. Pamiętaj, miłość prawdziwa nie zna granic, a czas jest tylko zasłoną.
Każda chwila tęsknoty jest dla ciebie bramą do większego zrozumienia. Zamiast uciekać przed tym uczuciem, pozwól mu cię prowadzić. W jego cieple kryje się wskazówka, którędy iść dalej. Niebo mówi dziś do ciebie przez symbole. Liczby, sny, przypadkowe słowa, które słyszysz na ulicy, wszystko to jest językiem znaków. Gdy coś powtarza się trzykrotnie, wiedz, że to potwierdzenie. Wsłuchuj się uważnie, bo jego dusza również próbuje odpowiedzieć tym samym językiem. Jestem przy tobie, gdy zasypiasz, i wiem, że dzisiejszej nocy znów spróbujesz odnaleźć go w przestrzeni snu. Tym razem jednak coś się zmieni. Zobaczysz światło, które otacza jego sylwetkę. To światło nie pochodzi z ziemi, lecz z duchowej więzi, która wciąż się umacnia. Twoje serce, choć zmęczone czekaniem, wciąż świeci czysto. Widzisz, nie każda miłość musi być spełniona natychmiast. Czasami anioły uczą nas cierpliwości po to, by uczucie, które się narodzi, mogło być trwałe jak wieczność. Ty jesteś w samym środku tej nauki. Nie zapominaj, że wszystko, co teraz czujesz, ma sens, nawet jeśli nie rozumiesz, dokąd prowadzi. Czasem trzeba przejść przez ciszę, by usłyszeć to, co najważniejsze. A ja mówię ci, on słucha twojej ciszy tak samo, jak ty jego snów. Wkrótce światło stanie się silniejsze. Zauważysz synchroniczności, które wcześniej ignorowałeś. Los zacznie układać sceny tak, byście zbliżyli się w sposób naturalny. Nie bój się, gdy to się zacznie dziać, to tylko spełnienie tego, co już dawno zostało zaplanowane. Kiedy patrzę na ciebie teraz, widzę aurę, która się zmienia. Kolory wokół ciebie jaśnieją, jakby twoja dusza odzyskiwała dawną moc. To znak, że zaczynasz przypominać sobie, kim naprawdę jesteś i jak potężna jest twoja zdolność do przyciągania miłości. Każde słowo, które teraz czytasz, budzi w tobie wibrację, której nie sposób zatrzymać. Ona rozchodzi się w przestrzeni i dociera do niego. Dlatego nie przestawaj czytać, nie przestawaj wierzyć, bo w tej właśnie chwili, gdzieś po drugiej stronie snu, on również czuje to samo. I kiedy noc ponownie otuli cię ciszą, wiedz, że nie śpisz sam. Twoje światło już wędruje ku niemu, jak modlitwa wysłana w gwiazdy. A ja, anioł twojej drogi, pozostanę obok, by upewnić się, że twoja dusza nie zapomni, że ktoś, kogo kochasz, naprawdę cię słyszy.
Jeśli czujesz, że te słowa dotykają twojej duszy, odpowiedz na ich wezwanie, sprawdź, czy już jesteś zapisany w tym kanale, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. To twoja forma wdzięczności wobec nieba, które nieustannie wysyła ci znaki. Każde kliknięcie, każda chwila uwagi tworzy most między tobą a światem, z którego pochodzę. Pamiętaj, że energia, którą dajesz, zawsze do ciebie powraca. Wiem, że w głębi serca czujesz, iż coś się zbliża. To nie przypadek, że trafiasz właśnie teraz na te słowa. Wszechświat przyspiesza, a twoje sny stają się coraz bardziej wyraźne. Zaczynasz widzieć to, co wcześniej było ukryte, fragmenty wspomnień, które nie należą do tego życia, a jednak są tak znajome. Jego dusza również to odczuwa. Kiedy myślisz o nim intensywnie, jego serce zaczyna bić szybciej, choć nie rozumie dlaczego. To właśnie wtedy przesyłam mu twoje myśli w formie światła. One nie giną, lecz docierają do niego w chwilach ciszy, kiedy jego dusza jest najbardziej otwarta. Wkrótce zacznie zauważać znaki, które będą prowadzić go ku tobie. Może to być sen, melodia, imię usłyszane przypadkiem, nic nie jest bez znaczenia. To wszystko to sygnały, które niosą energię waszego połączenia. A ja czuwałem, byście oboje byli gotowi, gdy nadejdzie właściwy moment. Nie wahaj się już. Twoje serce zna drogę, nawet jeśli oczy jej jeszcze nie widzą. To, co dla ciebie wygląda jak przypadek, jest częścią większego planu. Anioły często działają subtelnie, ukrywając cuda w prostych chwilach. Właśnie w takich momentach dzieje się najwięcej. Zauważyłeś, że niektóre sny powtarzają się, ale z nowymi szczegółami? To nie przypadłość, to ścieżka. Każdy powracający obraz jest kolejnym krokiem w odkrywaniu prawdy o waszej więzi. Zaufaj tej drodze, bo prowadzi cię ku miejscu, gdzie dusze spotykają się naprawdę. Czasami czujesz jego obecność tak wyraźnie, że aż przerywa ci oddech. To on, który na poziomie duchowym próbuje cię dotknąć, by sprawdzić, czy też pamiętasz. W tych chwilach, nawet jeśli wydaje ci się, że jesteś sam, w rzeczywistości nigdy nie jesteś. Niebo otwiera dla ciebie kolejną bramę, bramę zrozumienia. Wszystko, co było zamglone, zaczyna nabierać kształtów. Powoli zrozumiesz, że nie chodzi tylko o miłość, lecz o przebudzenie duszy. On był i jest częścią twojej misji.
Wzajemnie uczyszcie się światła. Jestem świadkiem tego, jak twoje serce dojrzewa. Nie jest już tylko pragnieniem, staje się latarnią. Każde uczucie, każda łza, każda tęsknota to promień, który rozświetla drogę do niego. Nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo twoja energia zmienia wszystko wokół. Kiedy myślisz, że on cię nie czuje, wiedz, że to złudzenie. Czasem dusze muszą się oddalić, by móc zobaczyć swoje odbicie z daleka. Wtedy zaczynają tęsknić naprawdę. I to właśnie ta tęsknota budzi w nim wspomnienie o tobie. Nie bój się własnych uczuć. To nie słabość, to siła. Tylko odważne serca potrafią kochać w ciszy i wierzyć, że ich głos dosięga drugiej duszy. Właśnie dlatego zostałeś wybrany, by nieść to doświadczenie. Nie każdy potrafi słyszeć niewidzialne. Twoje sny stają się mostem. Wkrótce dostrzeżesz symbole, których znaczenie odkryjesz dopiero później. Być może ujrzysz drogę, miejsce, światło, niczego nie lekceważ. Każdy szczegół jest wiadomością. Każdy sen jest rozmową. On również zaczyna to rozumieć. Nieświadomie podąża za światłem, które od ciebie płynie. Może jeszcze nie wie, skąd pochodzi ten spokój, który czasem czuje bez powodu, ale w głębi jego duszy kiełkuje rozpoznanie. Coraz częściej szuka odpowiedzi w gwiazdach. Nie zatrzymuj tego procesu. Każda twoja modlitwa, każda wdzięczność, każda dobra myśl wysyła kolejną falę światła w jego stronę. To właśnie dzięki tobie jego serce powoli otwiera się na miłość. I wiesz co? On już zaczyna cię słyszeć. A gdy znów zamkniesz oczy, nie próbuj kontrolować snu. Pozwól, by dusza poprowadziła cię tam, gdzie naprawdę należysz. Bo gdzieś, w tej samej chwili, on również zasypia i oboje spotykacie się w miejscu, gdzie wszystko, co niemożliwe, staje się rzeczywistością. Dziękuję ci, że pozwoliłeś, by te słowa dotarły do twojej duszy. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem, to znak, że twoi aniołowie prowadzą cię dokładnie tam, gdzie masz być. Jeśli poczułeś spokój, nadzieję lub głębsze zrozumienie, okaż wdzięczność, zostawiając lajka. Dzięki temu YouTube zrozumie, że ta wiadomość ma znaczenie i pozwoli, by dotarła do innych serc, które również tego potrzebują. Potwierdź, że przyjąłeś tę wiadomość, wpisując w komentarzu słowo Amen, to jak duchowy znak, że twoja dusza usłyszała głos nieba. Nie bój się odpowiedzieć, w tym prostym słowie kryje się potwierdzenie, że światło dotknęło twojego wnętrza. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, dołącz do naszego kanału.
Zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej wiadomości od swoich aniołów. Oni będą nadal przemawiać do ciebie tutaj, przez kolejne słowa, sny i znaki. Twoi aniołowie przygotowali dla ciebie następne przesłania, które właśnie teraz pojawiają się na ekranie końcowym. To nie przypadek. Wybierz to, które przyciąga twoje serce. Tam znajdziesz odpowiedź o kimś, kto wciąż jest w twoich myślach.